Z pustym żołądkiem. Po posiłku wróciłem na kanapę. No ledwie zdążyłem się ułożyć. W drzwiach ukazała się głowa pana sąsiada. Przyglądał mi się nerwowo, zagryzając wargę. I co? Łapie ją, łapie? Z kuchni dobiegł trwożliwy głos pani sąsiadki. Czyha na nią! Odpowiedział niepewnie pan sąsiad. Ale chyba dobrze idzie, bo przynęta znikła. A teraz cukierek udaje, że śpi. Chytre! <laughs> Ona wyjdzie, a on ją wtedy cap. Możesz już zejść. Nie zejdę, dopóki mysz nie będzie złapana, odpowiedział głos z kuchni. I powiedz temu kotu, że ma jej nie robić krzywdy. Ma ją puścić wolno, niech sobie idzie gdzie indziej. Sąsiad spojrzał w stronę kuchni i dziwnie zmarszczył czoło. Minęło kilka minut. Złapał ją wreszcie! Sąsiadka należała chyba do upartych. Przekręciłem się na drugi bok. Sąsiad spojrzał na mnie z dezaprobatą. E, pracuję nad tym! Odchrząknął, a do mnie lekko już zniecierpliwiony zaapelował. No, dalej, bierz ją. Po chwilę poczułem, że podnosi mnie do góry. Twój pan miał zupełną rację, jesteś leniem patentowaniem. Sapnął ze złości. Nic to. Wykorzystamy, że i tak tu jesteś. Przejdź się po domu, może wypłoszysz tę mysz. Postawił mnie na podłodze. Trudno. Niech będzie dywan. Z miejsca przewróciłem się na bok, na bok i zacząłem mościć się na dywanie do snu. Złapał ją wreszcie! Sąsiadka nie dawała za wygraną. Nogi mnie bolą już od tego stania. Sąsiad wymamrotał coś niewyraźnie pod nosem, wziął mnie za ręce i zaczął chodzić po domu. Może poczuje zapach kota i sama się wyniesie, powiedział z nadzieją. Chyba bardziej do siebie niż do mnie. Zwiedziliśmy w ten sposób dwie sypialnie na piętrze, łazienkę, toaletę, pokój stołowy, spiżarnię i piwnicę. Zajrzeliśmy nawet do garażu. Myszy nigdzie nie było. A może i była, tylko ja byłem zbyt nieprzytomny, żeby ją dostrzec. Zmęczony sąsiad wrócił do kuchni. Złapaliście ją? Drżącym głosem zapytała sąsiadka. Nogi mi zdrętwiały od stania na tym krześle. Złapaliśmy! Gładko skłamał sąsiad, który najwyraźniej miał już dość tej całej hecy. Cukierek ją przegonił na cztery wiatry. Wspaniale!
Sąsiadka szepnęła, schodząc z krzesła. Dobry miała pomysł z tym kotem, prawda? <laughs> Muszę mu za to dać jakiś smakołyk, na przykład. Niestety! Nie dowiedziałem się, jakim to smakołykiem chciała mnie obdarować pani sąsiadka. Gdy tylko postawiła nogę na podłodze, spod kuchennej szafki nagle smrygnął jakiś mały ciemny kształt i ruszył z impetem w jej kierunku. Sąsiadka wrzasnęła. Skoczyła sąsiadowi na plecy, przy okazji przewracając krzesło i rozbijając stojące na stole naczynia. Sąsiad, no najwidoczniej nieprzygotowany na taki rozwój sytuacji, potknął się i rymsnął jak długi na podłogę, zahaczając przy okazji o kolejne szafki i tłukąc ustawione na nich naczynia. Przez chwilę myślałem, czy, czy nie rzucić się za myszą w pościg, ale uznałem, że w ten sposób mógłbym się zmęczyć. Przed snem to podobno niezdrowe. Sąsiad, oddając mnie tacie, Marcela, nie powiedział ani słowa. Spojrzał tylko na tatę znacząco i tak smutno, że niemal zrobiło mi się go żal. Tato odpowiedział podobnym spojrzeniem, w którym a nie mówiłem było aż nadto widoczne.